Michał Cichy, M M A kropka P L, a ze mną Michał Waleszczyński, który już jest znany z organizacji sportowych i na gołe pięści, a teraz kolejna The War. Co tu cię sprowadza i kim jesteś w The War?
Wiesz co, dostałem zaproszenie do wzięcia udziału w The War jako konferencjer i ring announcer przez Denisa, no i myślę, że gala zapowiada się na tyle ciekawie, że postanowiłem się zgodzić.
No gołe pięści to już teraz będzie taka twoja domena, bo najpierw było Wotore, teraz The War, ciągnie cię chyba tu.
Wiesz co, będę jeszcze prowadził jedną galę stricte M M A w rękawicach, więc są to, wiesz, gale głównie na gołe pięści, ale też mamy jakieś małe odstępstwa od reguły.
A jak do tego w ogóle doszło, że jesteś w takiej branży, oprócz tego, że grasz w serialach, teraz tutaj jest anons-, jesteś anonserem, prowadzisz konferencje, trenowałeś sporty walki?
Wiesz co, trenowałem, ale na tyle, że tak powiem, niewiele, że nie powinienem jakoś się za bardzo, wiesz, tutaj z tym, z tym em, wychodzić przed szereg, tak? Chociaż myślę, że na jakieś tam, wiesz, freakowe gale byłbym mistrzem, nie? E, tak, wracając do twojego pytania, słuchaj, no pamiętam jak pierwsza gala, którą prowadziłem, czyli Wotore, które najprawdopodobniej niestety już nie będzie istnieć, zaanonsowało to, że będą, wiesz, robili galę, no to ja stwierdziłem, kurde, to jest coś nowego, nie? Coś, wiesz, coś, coś takiego surowego, taka odbitka bardziej od tego, co teraz się możemy zobaczyć w, na, na, na scenie sportu walki. Postanowiłem do nich po prostu napisać, nie? Że słuchajcie, poprowadzę wam galę najlepiej na świecie. Zgodzili się, wiesz, myślę, że poszło całkiem nieźle, oczywiście wiadomo też, że wiesz, mam zamiar się jakoś bardziej w tym jeszcze rozwinąć, no a teraz będziecie mogli zobaczyć mnie dwudziestego pierwszego maja w The War.
To już wyprzedziłeś jedno z moich pytań, to, ale na jedno powiedziałeś, że w, w, we frikach, w walkach freakowych mógłbyś być nawet mistrzem, więc powiedz mi, czy jest jakaś szansa, że ciebie zobaczymy na jakiejś gali, bo teraz jest ich dużo.
Wiesz co, jest stary dużo, tylko mi się nie podobają e, dwie rzeczy, nie? Sztuczne nakręcanie afer. Naprawdę, stary, jak ja patrzę, wiesz, niektóre tak zwane dymy, to jest totalnie nie dla mnie, nie, wiesz, jeżeli miałbym stoczyć jakąś, wiesz, powiedzmy, no też, żeby to nie była walka sportowa, bo nie jestem sportowcem, tak?
Tak zwane dymy.
E, no na tą chwilę raczej nie, wiesz, zobaczymy, zobaczymy. Jeżeli będzie jakaś ciekawa propozycja, na pewno to, na pewno to rozważę, ale też na bank ja nie chcę osobiście wchodzić w jakieś takie, wiesz, pseudo puszczenie się w internecie, napinki internetowe, bo to nie jest totalnie moja działka, nie?
A nie masz kogoś takiego z branży, z którym byś nie musiał szukać fałszywej, fałszywych dymów, tylko chciałbyś po prostu sobie parę rzeczy wyjaśnić?
Wiesz co, stary, nie, nie mam. Takie, jeżeli bym miał, to bym to raczej wyjaśniał poza kamerą, nie? Oczywiście miałem jakieś tam propozycje, wiesz, od, od niektórych zawodników z tych organizacji freakowych, żeby na siłę nakręcić jakiś dym i tak dalej, no ale ja powiedziałem, że jeżeli, wiesz, e, mamy coś takiego zrobić, no to możemy umówić się na sparring, nie? A nie robić siebie idiotów, wiesz, i tutaj nagrywać wyzwiska w internecie, nie?
Wiesz, jak to jest. Mocny w necie, pizda w świecie, nie? Więc wolelibyśmy, wolałbym czegoś takiego ogólnie uniknąć.
Wróćmy jeszcze może do The War. E, Jak myślisz, co będzie decydujące, żeby wygrać te starcie? Bo rozmawiałem teraz z Różalem, on powiedział, że taktyka dla niego to jest we trzech pobiec od razu na jednego, jego już naruszyć, a później już będzie z górki. Czy myślisz, że właśnie to, co jak mówi Różal, to się sprawdzi?
Może tak być, nie? Powiem ci tak, no dla mnie jest to tak nieprzewidywalne, że tak naprawdę w klatce może zdarzyć, zdarzyć się wszystko, nie? Wiesz, no e, taktyka może mieć tutaj e, główną rolę, to jest, to jest fakt, że na przykład trzech wyeliminowało jednego, no ale jak to sprawdzi się w praniu, no to dopiero dwudziestego pierwszego będziemy mogli zobaczyć.
A jak tak patrzysz już na tych zawodników, dzisiaj mieli, mogliśmy zobaczyć czterech z dwóch drużyn. E, Myślisz, że te walki w ogóle będą trwały jakoś długo? Bo wiemy, że te walki jakby na ubitej ziemi między kibicami nie trwają tak bardzo długo.
No zobaczymy, co pokaże gala, nie? Wiesz, ja teraz ci mogę powiedzieć, że uważam, że będą dość długie, nie? Ale a wiesz, a walka może skończyć się tam w ponad minutę, więc zobaczymy, jak to będzie wyglądało już w trakcie całego eventu. Mi się wydaje, że mogą być zarówno dłuższe, jak i krótsze, nie?
A już wspomniałeś, że masz zapowiadać też galę stricte M M A, to jakbyś mógł zdradzić, gdzie cię będziemy mogli zobaczyć.
Wiesz co, najprawdopodobniej na gali Fight Empire, ale dopóki jeszcze tutaj nie ma jakiegoś konkretnego terminu gali, no to wolałbym na razie o tym nie mówić. Ale jak już będą wiesz, konkrety, no to na pewno, na pewno pogadamy, nie?
Dobra, to dziękuję ci bardzo i no, widzimy się pewnie na gali.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam wszystkich fanów M M A, wszystkich fanów M M A kropka P L, tak, no i co, widzimy się. Piąteczka.